Ale super, przyszła właśnie paczka z Douglasa, bo e, ostatnim razem jak byliśmy w centrum handlowym w Douglasie z moją mamą, to zobaczyłyśmy podkłady z Kylie Cosmetics i bardzo nam się spodobały, też nam Edytka, e, moja ciocia poleciła, e, więc e, chciałyśmy je kupić, ale tak nie potrzebowałyśmy na już, więc mówię, mamo zostaw, ja sobie będę zamawiać i zamówię tobie też na prezent <laughs> na święta. To przynajmniej będę miała pomysł i zaznaczyłam, żeby były tak zapakowane i ładnie. Tylko kurczę, teraz mam problem, bo nie wiem, który... O, a może tutaj piszę, który to moja, który jej, bo ja bym chciała już swój otworzyć. Nie wiem, o dobra, i tak to nie jest, dobra. dwa i pół W, a tutaj powinno być dwa i pół N, tylko ja kurczę nie pamiętam jaki to był mój, czy, bo numerek jest ten sam, nie pamiętam, który był mój N czy W. Może ona będzie pamiętać, co zostawię jak na razie tutaj i od razu je sobie dzisiaj przetestuję, bo zaraz musi szykować, więc przetestuję sobie od razu podkład. Dzień dobry kochani, witam was w Vlogmasie numer jedenaście. Pada okropnie, dlatego się tak przykryłam. Jadę właśnie po Eleonorę, bo dzisiaj wybieram się w bardzo fajne miejsce, to znaczy jeszcze nigdy tam nie byłyśmy, ale powyskakiwało nam na TikToku, że blisko nas jest podobno e, bardzo fajne, świąteczne miejsce, więc właśnie tam się wybieramy, bo to już są tak, tak naprawdę ostatnie dni, e, w których można to zobaczyć, e, więc e, właśnie po nią jadę. Jest tak zimno. Przykryłam się tym moim szalikiem, e, bo pada. Mam nadzieję, że nam to nie zrujnuje dnia. Pokazywał, że tam podobno nie ma padać, ma przestać niebawem, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. Przetestowałam sobie ten mój nowy podkład. Nie wiem, czy dobrze to widać, ale bardzo fajnie. Podoba mi się, jak wygląda. Idealny kolor złapałam. Idealnie z szyją, więc może będzie się dobrze sprawdzał. Dobra, jadę po nią. Delikatna zmiana planów i szybkiego outfitu, żeby troszkę cieplej było. Jednak Eleonora powiedziała, żeby trochę później wyjechać, bo musi coś tam dorobić, ale Ręce mi powiedział, jedźmy w góry, bo wpadł śnieg, znaczy w góry, na szczyt, my mieszkamy w górach, ale wyżej, bo wpadł śnieg na szczycie. Więc powiedział mi, chodź, pójdziemy w góry na spacer z pieskiem, z Topciem. Tobie uwielbia śnieg, więc od razu powiedziałam, że tak. Więc idziemy zobaczyć, ile tego śniegu tak naprawdę jest. Mam nadzieję, że się ciepło ubrałam i że nie będę, nie będę marzła. Słuchajcie, wyszłam z domu yy, i zauważyłem, że ja zawsze się brudzę tuszem i zapomniałam to wyczyścić. Więc siedzę tak teraz, nie mam ani chusteczki, ani nic. Staram się to jakoś przetrzeć.
Bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty.
See the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Jesteśmy. Tutaj wiadomo, trochę sztucznego śniegu też dodają, ale jest bardzo zaśnieżone. Boże, jak cudownie. Pierwszy śnieg w tym roku. To znaczy ten, który ja widzę. <laughs> Jak ja się cieszę. Idziemy. Spacerek. Chodź. Ale mega. Co mylicie?
Bella, guarda quanta neve.
Bello, vero? Spójrzcie, ile tu śniegu. O! Boże, upadam.
Che la gente che
Tobiaszek. Tobiaszek. Jak ten śnieg? Zimno. Boziu, tak się cieszę, że śniegu czy nie. Ja się tak cieszę.
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.
Boże, śnieg jest taki magiczny. Tak to zawsze dodaje klimatu. W końcu czuję święta.
È stranissimo che gli piace la neve comunque.
Tak, to mi uwielbia śnieg. Lorenzo się za każdym razem dziwi. W końcu czuć święta. Jakieś dzieciaczki już przeszły.
Guarda come ti corre dietro, guarda sa, cor corri te, guarda come ti viene, corri.
Mam pobiec? <laughs> Dawaj, dawaj, Tobi! <laughs> Już się zmęczyłem.
Oh, a Merry Christmas Day. Oh,
Zimno w łapeczki, chodź. Chodź, weźmiemy na rączki. <laughs> Nie chcę się ruszyć. Zimno. Chodź, ojoj, dziwaczku mały, ty tak lubisz śnieg. Przyszliśmy e, usiąść już, bo już jest tak zimno. Ja co, coś się wypiję, może jakąś gorącą czekoladę?
oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town.
Mm.
Mistletoe, Santa's
<laughs> Voilà.
Dzień dobry.
<laughs>
We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we skating on the frozen, saying hi to every friendly face.
Co, też chcesz chipsika, nie? Dam ci malutkiego.
And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house To wish us all a Merry Christmas Day.
Hello! Sei pronta per questa avventura?
Speriamo sto tempo.
Eh, te lo stavo per dire. Pogoda jest średnio słaba. Eh vabbè, ce la faremo.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell sound
Właśnie dojechałyśmy. Boże, co to za okropna droga, okropna pogoda. Tragedia, ale jakoś się udało i teraz zaparkowałam w miejscu, w którym nie wiem, czy bardzo mogę parkować, więc idę się dowiedzieć. E, ale nic tutaj świątecznego jak na razie nie widać. Nie wiem.
so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay
Nie wiemy tak naprawdę, gdzie iść, jest dosyć pusto. C'è poca gente. <laughs> Chyba nie ma. Ale widzimy, że tutaj jest jakiś domek świętego Mikołaja. Więc idziemy zobaczyć, o co tutaj chodzi. Kasy. Trzeba bilety.
Tornando indietro.
Hmm.
up waiting for Santa tonight.
Jest tak zimno, że musiałam sobie zrobić coś takiego.
Climb down the chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas tree.
Miało być dziesięć stopni, a jest trzy. Uff. Dopiero przyjechałyśmy i zaczynamy już od jedzenia, ale Eleonora mówi, że tutaj robią najlepszą focaccię, jaka jest po prostu na świecie i chcemy się spróbować. Ona już wiele razy jadła, ale mnie nigdy na nią nie zabrała, więc jak już tutaj się znajdujemy, to pójdziemy sobie zjeść. I później będziemy się kręcić po tych wszystkich fajnych sklepikach.
Kissing just you and me. Carolers are singing out
Dotarliśmy tutaj pod to miejsce i komedia, słuchajcie, doszłyśmy, a pan akurat zamykał drzwi. I mówimy, o co tutaj chodzi, może idzie na przerwę na chwilkę. Patrzymy w internecie, a godziny zamknięcia trzecia, a otwarcie na nowo o piątej po południu.
Vabbè, andiamo su.
Mm.
Boh, ma sta tornando in qua.
Speriamo. <laughs> Pan był tak miły, że nas wpuścił, mimo że ma zamknięcie, ale nas zobaczył, że tak stałyśmy pod tym i mówi, dla was wam zrobię. Więc siedzimy i czekamy na naszą focaccię.
our door. Lovely songs we all heard before as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas.
Tutaj ludzie zostawiają swoje oceny i napisane jest na całej ścianie, że buonissimo, że rewelacyjne, że przepyszne. Fajnie. Tutaj też TripAdvisor best of the best.
Oh, a Merry Christmas.
To jest potężne. Tyle tego jest. Tutaj jest serek pecorino, prosciutto, pomidorki i krem truflowy. Potężne to jest, powiem wam.
Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're Falling down and follow Rudolph all across the town. Later with me under the mistletoe while Santa's busy saying ho ho ho.
Pan był tak miły, że nie dość, że nam otworzył, to jeszcze dla Eleonory dał win brûlée. Ja niestety musiałam odmówić, bo przyjechałam autem, ale bardzo miło. W takich małych miasteczkach ludzie są zawsze tacy mili.
Eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face.
O co tutaj chodzi? Weszliśmy do jakiegoś muzea tortur i tutaj jest pokazane zdjęcie, jak to wyglądało. I tutaj rozwalało kolana. Wkładało się pewnie nogę do środka i później tak wiecie, o Boże. A tutaj rozwalało kciuki. Masakra. Co ludzie musieli kiedyś przeżywać.
Later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door.
<laughs> Chciał taką ładną przebitkę.
Lovely songs we all heard before. As they walk from house
Jest przepiękne. Klasyczne imię, a nigdy na takich rzeczach nie ma mojego. Widzisz, że się Rebeka jest zawsze. Sai che io ho un nome così classico, ma Sara non c'è mai? Nigdy nie ma Sary po prostu. Arianna, ale Emma.
Eleonora.
No, widzisz? Pure il tuo. Sara non c'è mai.
house to wish us all
Takie ładne takie na chusteczki, żeby ładnie przyozdobić stół, na przykład na Wigilię. Złote i srebrne, piękne. I jeszcze są takie.
a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day. Oh, ooh, oh, oh, yeah. Carolers are singing outside our door.
Jest kilka standów, no ale wiecie, przyszliśmy, popatrzyliśmy, jakieś bombki, jakieś dekoracje i tak naprawdę na tym się kończy. Ogólnie jest wszystko ładnie przydekorowane, no ale tak naprawdę jest mega zimno. Nie można wysiedzieć na zewnątrz, więc poszukałyśmy jakiegoś tutaj, nie wiem, miejsca, żeby pójść, pójść wypić herbatkę. I usiądziemy sobie na jakąś herbatkę świąteczną, zimową, bo jest okropnie zimno po prostu i nie jesteśmy w stanie wytrzymać.
These songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas.
Day, yeah. A Merry Christmas.
Wróciłam już do domu po całym dniu, jestem tak zmarznięta, tak zmęczona, głowa mi jeszcze zaczęła boleć, nie sądziłam, że ten dzień będzie taki długi. I słuchajcie, zapomniałam o otworzeniu kalendarza adwentowych. Jest już późno, jestem zmachana. Otworzymy sobie kalendarze, jakie to jest crazy w ogóle, że na początku pierwszej dni Vlogmasa już wstawałam i myślałam tylko o kalendarzach, a teraz przez to, że już to się prawie kończy, to tak też nie chcę tego otwierać, bo tak bliżej do końca, no ale na tym to polega, więc sobie otworzymy. Ja jeszcze Wam szybko pokażę, co było wczoraj. Wczoraj u dziewczyn miałam maseczkę do twarzy. Taką samą oczywiście kupiłam dla, dla Rebeki i to jest crazy. Takie sobie prezenty sobie wybrałyśmy. Ale dobra, przejdźmy do, do okienka dwadzieścia jeden. Proszę bardzo. O, i dalej mamy herbatkę English Tea Shop Apple, jabłko z cynamonem, pychotka. Jeszcze jedną, jeszcze jedną taką. Świeczuszkę następną, tylko że tym razem z Mikołajkiem. Następnie Twinkle. Wczoraj mieliśmy, przepraszam, nie Twinkle, tylko Zalando. Wczoraj też mieliśmy jakąś mas- maseczkę z firmy Nordic Beauty. Nie znam jej totalnie, jakąś y, też maseczkę Hydrogel. dwadzieścia jeden. Wow! Lancome. Czy to jest to serum? O! Tak, o, o, miniaturka. Ale takie mini, że to szok. siedem mililitrów na dwa razy. Ale będę mogła sobie wypróbować. Zobaczyć, naprawdę to serum jest warte tej ceny. Teraz gigant Twinkle. Wczoraj mieliśmy, już nie pamiętam, co to było. Uuu, tak! Boże, jak ja mogłam o tym zapomnieć. Wosk e, do kominka, grafika. I słuchajcie, zapach Milk and Honey. To jest mój ulubiony zapach, myślę, z całego Twinkle. I szkoda, że nie ma go tak naprawdę w sprzedaży. Muszę powiedzieć Angelice, żeby to wpuściła. Ja się zakochałam w tym zapachu w tamtym roku, bo mieliśmy takie ciasteczko z wosku w tamtym roku w kalendarzu właśnie zapachu Milk and Honey. I jak to zobaczyłam, to po prostu krzyknęłam, bo po prostu uwielbiam ten zapach. To jest taki właśnie miód z mlekiem. To jest taki słodziutki, kojący zapach. Cudowny. dwadzieścia jeden. Uuu, to było też w tamtym roku i uwielbiałam ten kremik. Krem do rąk o zapachu green tea. Trzymałam w aucie, bo ja zawsze w aucie lubię mieć krem do rąk i po prostu mega mi się sprawdził, jest bardzo nawilżający i w przepięknym zapachu, więc superancko będę miała drugi teraz na nowo. Dobra, już żeby dokończyć tak naprawdę, to dzisiaj mamy czarną herbatę o ym, smaku czereśni i jagody, więc musi być bardzo dobre. A tutaj szokołac.